W dzisiejszym materiale przyjrzę się krótkiemu, ale ciekawemu postanowieniu sądu, które zapadło w jednej ze spraw dotyczących rynku kryptowalut. Chodzi o rozpoznanie zażalenia na decyzję prokuratora o zatrzymaniu dowodów rzeczowych. Klasyczny przypadek. Pierwsze zażalenie, które zostaje oddalone. Ale to nie ta sama decyzja i jest tu najciekawsze to, w zasadzie najciekawsze to jest jej uzasadnienie po prostu. Warto zwrócić uwagę na kilka fragmentów, które mogą mieć znaczenie nie tylko dla tej konkretnej sprawy, ale też dla szerszego podejścia organów osób świadczących usługi w branży kryptowalut. Po pierwsze, sąd bardzo uważnie podkreślił, że to, co mówisz na zeznaniach, może zostać wykorzystane przeciwko tobie. Jeżeli przyznasz, że miałeś podejrzenie co do transakcji, to dla prokuratora i sądu jest to jasny sygnał. Wiedziałeś, że coś może być nie tak. A mimo to zdecydowałeś się uczestniczyć w tej operacji. Cytat z uzasadnienia. Jeżeli ma jednak jakieś uzasadnione podejrzenie, a przynajmniej mieć je powinien, to nie powinien świadczyć takich usług. Oczywiste, prawda? Po drugie, sąd posłużył się bardzo kontrowersyjnym argumentem odnoszącym się do obywatelstwa. Wskazano, że skarżący, czyli obywatel Ukrainy, czasowo przebywający w Polsce, powinien szczególnie unikać świadczenia usług pośrednictwa przy zakupie kryptowalut. I to nie dlatego, że złamał przepisy, ale dlatego, że cytuję: w handlu kryptowalutami zbyt często dochodzi do różnego rodzaju przekrętów. Takiego uzasadnienia odnoszącego się bezpośrednio do obywatelstwa wcześniej nie widziałem. Warto odnotować, bo choć narodowość nie powinna mieć żadnego znaczenia, tutaj wprost została wskazana jako czynnik ryzyka. I wreszcie, na końcu uzasadnienia pojawia się odwołanie do drogi cywilnej. Sąd stwierdza, że osoba, która pośredniczyła w zakupie kryptowalut i nie otrzymała zapłaty, może dochodzić roszczenia przed sądem i to sądem cywilnym. W praktyce takie powództwo nie ma szans. Jeśli nie uda się odzyskać środków w sprawie karnej, to w cywilnej sądy najczęściej oddalają powództwa z uwagi na brak twardych dowodów. To raczej formalne wskazanie niż realna ścieżka odzyskania środków. No dobrze. Podsumowując, samo postanowienie nie zaskakuje. Pierwsze zażalenie zostało oddalone, ale uzasadnienie pokazuje coś znacznie ważniejszego, czyli to, jak sądy oceniają osoby działające na rynku kryptowalut, jak podchodzą do kwestii obywatelstwa i jak łatwo twoje własne słowa, złożone w dobrej wierze, mogą zostać zinterpretowane jako przyznanie się do świadomości ryzyka.